Czas taki niepewny, który mamy teraz i kiedy gospodarka Ukrainy nie działa i biznes nie ma możliwości, скажімо, pracować, to relokacja może być jednym z wariantów, w jaki sposób, скажімо, spróbować ochronić swój biznes i zapoczątkować działalność. Oczywiście, że tak, ale w każdym przypadku trzeba patrzeć, kto może się relokować i czy dla niego będzie to najpierw możliwo z strony prawnej, czy osoba jest, скажімо, na miejscu w tym kraju, gdzie chce się relokować, a drugie, trzeba liczyć na ekonomiczną docelowość tej relokacji. Najpierw, скажімо, trzeba przeanalizować, czy, скажімо, da, czy fizycznie osoba, która chce założyć spółkę, ona może to zrobić. No pierwsze, czy ona jest, скажімо, w danym wypadku na przykład w Polsce, jak co jej nie ma, to czy jest ktoś inny, kto by mógł, скажімо, kto by mógł założyć taką spółkę. Drugie, bo trzeba, tak jak powiedziałem, otrzymać PESEL, ePUAP i dalsze otworzyć konto w banku. I dlatego potrzebna fizyczna, żeby osoba była fizyczna bezpośrednio, скажімо, tam w kraju. Mieliśmy spotkanie w Ministerstwie Rozwoju Technologii, które, скажімо, które opowiadali o tej ustawie co do, скажімо, wsparcia ukraińskiego biznesu i pomocy przy, скажімо, relokacji. I z tego, co ja rozumiem, to tam jest, скажімо, i tam będzie też część związana z jakimś pomocą finansową, jakimś dofinansowaniem. I rozumiem, że Polska liczy na to, że środki unijne też będzie naznaczone na wsparcie, na pomoc finansową dla ukraińskiego biznesu, ten, kto, скажімо, chce się relokować. Też mieliśmy spotkanie z PAIH-em. PAIH też uruchomił, скажімо, pewien program co do wsparcia ukraińskiego biznesu. Jak najmniej to jest, скажімо, uruchomiony taki coworking, gdzie biznes może się wykorzystać, скажімо, może wziąć biuro i wykorzystać to dla swoich potrzeb.